Witam Was na Q&A zadanych przez Was w komentarzach. Zaznaczam, że nie wszystkie były, to na pewno, więc nie wszystko będzie. Niektóre sobie pozwoliłem usunąć, albo... Sorry. No, dokończając, nie wszystkie pytania są, ponieważ no, niektóre były niestosowne co do mnie i uznałem, że pierdolę to i nie chce mi się. Zacznijmy więc od pierwszego. Dlaczego psikam się dezodorantem, a nie gazem pieprzowym? Ponieważ dezodorant ładnie pachnie, używa się go, kiedy jest się na przykład po treningu, jak nie chcesz się myć. Na przykład no, szybszy w użyciu. A poza tym wygodny, mały. No. Przejdźmy do drugiego. To bardziej będę musiał się chyba rozwinąć. Jak się czułem, gdy Kamil KW powiedział, <laughs> że nie wpuści mnie do swojej karocy? No, troszeczkę mnie to zabolało. Nie powiem, zranił moje jakby uczucia. Myślałem, że powie to delikatniej, no ale niestety troszkę mnie zranił, no nie powiem. Kamil, obraziłem się troszeczkę na ciebie, no ale zdarzają się takie sytuacje, tak? No, mogłeś to delikatniej powiedzieć, nie tak, nie wiem, agresywnie? Nie. Tak. No mogłeś to delikatniej powiedzieć, nie powiem, że nie. No ale mogłeś po prostu powiedzieć nie, bo nie chcę, a nie wchodzić w szczegóły, tak? Troszeczkę mnie to zabolało, nie powiem, że nie, no bo wszedłeś w taką przestrzeń prywatną, więc no troszkę mnie to zabolało, nie powiem, no ale co się obrażać, no. Chciałeś powiedzieć tak, to powiedziałeś, no, czasu nie cofniesz. <clears throat> Następne. Strzelanie z ucha u pedagoga to prawda czy cygańskie brednie? Moim zdaniem to cygańskie brednie. U pedagoga się chodzi wtedy, kiedy ma się jakiś problem, albo emocje biorą tak zwaną górę, czyli biorą za ciebie, za tobą przewagę. No i robisz coś pod wpływem emocji, tak? A nie strzelam z ucha, bo nie umiem. Niestety. Więc no, przypuszczam, że to był jeden z użytkowników, którzy mnie nie lubią, albo nie lubi, więc takie tam pierdolenie o Chopinie.
Czy nie. Plan treningowy i kontakt z Łydką, panie Rutkowski. Powiem ci tak, plan treningowy mogę ci posłać na prywatnej wiadomości, a kontakt z Łydką nie jest możliwy, ponieważ ja tego nie lubię i nie będzie takiego kontaktu. No chyba, że się tam gdzieś dogadamy w kwestii w ogóle spojrzenia. Nie lubię tego, ponieważ to narusza moją prywatność, a ja swoją prywatność cenię, nie? To jest najważniejsze w sumie to, co sobie cenię. No jeszcze honor, nie? Żeby nie obrażać tego wrażliwych punktów, nie? To jest najważniejsze też. Czy w DD panuje próżnia od <laughs> 8:27 do 15:32? Powiem tak, nie wiem, co ty se myślisz, panie kolego, ale ja nie mieszkam w DD, ja mam normalny dom, jak widzisz, pokój mam, wyremontowałem sobie go praktycznie sam, no z pomocą ojca. Więc ze mną nie ma takich rzeczy. Tu, wiesz, próżnia to jest takie coś, gdzie nie ma powietrza i nie może panować od jakiejś godziny. No jesteś debilem, tak można powiedzieć, bo próżnia jest cały czas. No i jakbyś poleciał do kosmosu o 16, byś miał tam powietrze, kurwa. To by było bez sensu moim zdaniem. Więc zastanów się, co piszesz i przemyśl swoje myśli. Pomyśl następnym razem, co napisać. Jakie miałem dziwne sytuacje z podstawówki i jacy byli nauczyciele? Sytuacji było multum w podstawówce. Szczególnie z nauczycielami. Boże, jakie to było... Nie, to bym musiał na kilka odcinków. Ale parę wam mogę dać, takie dwie. Pamiętam, że byliśmy na przerwie i mieliśmy takie mleko. Albo bardziej jogurt to był? Ja, i sto jogurt. I rzucaliśmy na ziemię po prostu, żeby się rozwaliło, żeby przedłużyć przerwę. Żebyśmy na przykład na lekcji geografii robiliśmy tak, że rzucaliśmy, jak się nie rozjebało, to jeszcze to deptaliśmy bardziej i się rozwalało i mówiliśmy, proszę pani, bo nam się jogurt rozlał, możemy to posprzątać? A ona, no jasne, idźcie tam, sprzątaczka ma. I myśleliśmy, jakbyśmy nie chcieli tego robić, ale tak naprawdę przedłużaliśmy sobie przerwę, żeby się nie uczyć. To była jedna. Druga sytuacja, byliśmy na WF-ie i tam graliśmy w piłkę nożną, no normalna podstawówka, chcieliśmy się wyszaleć, chłopacy i tak dalej.
I w pewnym momencie tam jakiś grubszy taki z przeciwnej klasy zaczął do mnie zaczepiać, no. No normalne, no, byłem młody, wkurwiłem się, no i mu przyjebałem, no. Tam WF-ista powiedział, dlaczego go uderzyłem, a ja, no, bo wyzywał mnie od kurw. No i tak ten kolega z przeciwnej klasy podszedł do mnie, pytał się, czy serio on mnie wyzwał od kurw. I ja, cytując to, troszkę się zaśmiałem, nie powiem, że nie. I on był w osłupieniu, że ja to powtórzyłem, że miałem odwagę. No ale WF-ista powiedział, że obaj dostajemy uwagi, więc to było nie fair, kurwa, w stosunku co do mnie, bo no nie powinniśmy się wyzywać, tym bardziej na lekcji, co na WF-ie, nie? Graliśmy no zespołową grę, więc no jakby no nic dodać, nic ująć, no emocje poszły w górę, tak? A nauczyciele najbardziej Jezu, ja muszę wam powiedzieć, najbardziej jest przyjebana baba, do teraz aż Adam na nią się skarży, bo ma z nią tam chyba wychowawczą i najbardziej się na nią skarży, bo jest przyjebana. Jak powiesz kurde, to jest dla niej przekleństwo. To jest najbardziej przyjebane. I jeżeli powiesz kurcze pieczone, to ona, kto powtarza po mnie? Kto? I od razu ci uwagę wpierdoli. Ja na przykład, jeszcze jedną sytuację powiem, jak na przykład wyzywałem się z taką kurwą, dosłownie taką kurwą jebaną, co miała na imię, no powiem to szczerze, Elena, ale nie powiem jak, bo no jeszcze dostanę pozew. Więc no wyzywali my się tam, nie? I tam wyciągnęły parę spraw sprzed miesiąca i ja miałem, no wtedy byłem w 8 klasie i wtedy to miałem ją za wychowawcę i mieliśmy przed wychowawczym i tak się wyzywaliśmy. Ona mnie wyzywała od C-wordów, wyzywała mnie od no, różnych przezwisk, nie będę tu wymieniał, bo zdejmą mi film, ale no było mocno, no i poszło, że ja dostałem uwagę i poszedłem do dyrektora, a ona sobie normalnie poszła, no. Uderzyło mnie to emocjonalnie, bo no, wkurwiłem się, no i powiedziałem, że już więcej nie przyjdę, no i od balu ósmoklasisty już nie chodziłem do szkoły, bo miałem tak wyjebane troszeczkę, więc wrażenia na mnie to nie robiło, no ale uderzyło mnie to emocjonalnie na pewno, bo smutno mi się zrobiło, jak mnie ktoś tak wyzywa. <sighs> To był jeszcze tak bardzo przyjebany. WF-ista nie. Pani od chemii, Boże, jaka ona była zjebana.
Ona była też, uczyła biologii, ale na szczęście nas uczyła inna, kompletnie inna babka. Nie, ona też nas uczyła i ona myliła pojęcia z chemii na biologii. Mieliśmy tam geografię, biologię i chemię z nią. I ona myliła pojęcia i my się pytamy cały czas, czy to nie jest z innego tematu, czy to jest w tym temacie, a ona, a przepraszam, przepraszam, to jest tak z innego tematu, w ogóle z innego działu. I ona jest troszkę przyjebana, bo jak powiesz po cichu, to ona ci wpierdoli tą uwagę, jeszcze zaprowadzi i pójdzie z tobą, kurwa, do tego dyrektora. No nie ukrywam, miałem kapeczkę uwag w podstawówce, no ale to już na inny film. Kiedy kolejna operacja? No kolego, operacja to może być za rok, ale twojego nosa. Albo za niedługo, jakbyś chciał. Co czułem, gdy Kania chciał podarować bardziej mi ugryzionego makowca. No ja makowca nie lubię. Ze względu na mak związany w nim, bo no nie lubię, mam zrazę do tego. I jakby to krótko ująć, jakim trzeba być kurwa chamem, żeby dać komuś coś ugryzionego. Ja rozumiem zostawić taką kanapkę całą, całą, żeby ktoś sobie zjadł, nie? Bo nie chcesz, bo nie jesteś głodny. No rozumiem, no. Nie chcesz zmarnować jedzenia, ale ugryzione to już trzeba być kurwa... Nie da się opisać, to trzeba być po prostu pierdolniętym. Przepraszam za przekleństwa, ale no emocje idą w górę coraz bardziej, tak? Jaka była klasa z podstawówki? Kogo lubiłem, a kogo nie? Klasa z podstawówki no była randomowa, tak jak większość. Co by się tam nie działo, to i tak zapamiętam. No, dużo się działo, naprawdę. Kogo lubiłem? Ciężko określić. Ja się bardziej tak z dziewczynami trzymałem chyba, bo z chłopakami nie umiałem się dogadywać, bo miałem wyrobioną opinię taką, że no, jak już mnie podkurwisz, to ci przyjebie, nie? Więc oni, no można powiedzieć, że lekko się mnie bali, no ale też tam, wiecie, no lekceważyli mnie. Że tak podpuszczali, żeby podpierdolić do nauczyciela, no. Czysta podstawówka, tak? Kogo ja lubiłem? No, bardziej znosiłem. Mogę wam podać imiona, no Karolina, lubiłem, no znosiłem, no bo ona też była taka rozjebana kapeczkę, bo tam czasem znalazła jakiś humor, tam coś śmiesznego. W ostatniej klasie doszedł jakiś Dominik, ale on jest strasznie kurwa pierdolnięty. Moim zdaniem to on powinien iść do specjalnej szkoły, bo jest taki...
Przyszedł jeszcze jeden taki pulpet do nas, ale nie wiem, jak on ma na imię. Co nie mówił mówić L, R, R i mówił L. Więc my mówiliśmy, ej, powiedz rabarbar, rabarbar. Mówił rabarbar, kurwa, to było zajebiste. No a kogo nie lubiłem? O ja pierdolę. Tak, Lena, Amelia, Kacper, Wojtek, drugi Rafał, nie z samego siebie, tylko innego Rafała. Nie lubiłem, straszny kurwa agresor. No nie tak jak ja, nie? Ale on był bardziej agresywny. Wiem, jak miał na nazwisko, Kołatek. No ale nie pamiętam imienia. Kołatek na pewno, to był szósty. Kogo Martyny nie lubiłem, bo ona była wypińczoną, no, nie powiem co, bo była strasznie taka ej, nie możesz, bo ja jestem starsza, albo to, albo tamto, nie? Kogo jeszcze nie lubiłem? No chyba tyle. Reszta była taka w porządku, albo neutralna, taka bardziej, albo że tak porozmawiasz, ale takie, no różnie bywało, no ale bardziej reszta neutralna taka. Czy uwzględniam wstrzymanie akcji serca poprzez energetyki? Panie Rutkowski, przepraszam. Panie doktorze Smolarek, także się odniósł do komentarza, w komentarzu, że tak napisał. Tak, uwzględniam zatrzymanie akcji serca, ponieważ bardzo lubię pić takiego energetyka na przykład, sobie wypić, ponieważ no nie ukrywam, to jest moje uzależnienie. Bez tego to ja nie funkcjonuję. Lubię na to przepierdalać pieniądze, bo to daje mi pewną satysfakcję, nie ukrywam. A im więcej tego wypiję, tym czuję się bardziej taki, więcej emocji mam. Jakbym tego nie wypił, to nie porozmawiam z tobą. Nie, nie ma szans, moim zdaniem. Więc uwzględniam to kiedyś, no i tak się pewnie kiedyś stanie, no jak będę w podeszłym wieku takim 60 lat, 70, coś się stanie, no. Co jadłem dzisiaj na obiad? Dzisiaj mam kebaba, bo nie chciało mi się robić obiadu. Kiedy dzień mycia? Wtedy, kiedy już czuję, że muszę, czy tak co 2 dni, myślę, bo mamy treningi, więc no naturalne, że się będę pocił. Więc to jest naturalne. A jak już mam tak już pewność, że muszę się umyć tak już dzień za dniem, no to wtedy to dzień za dniem może być nawet cały czas w tygodniu. Czy poruszam kolanem? Nie, ponieważ to jest prywatne.
Jaka ma być według mnie kobieta? Ile ma zarabiać, ważyć i tak dalej. Według mnie, no ale to jest moja opinia, według mnie kobieta powinna być wyrozumiała, to na pewno. Miła, szczególnie, no nie przesadnie, bo jeżeli powiedzieć ty mój cukiereczku, to aż mnie żygać się chce. Wezmę wam to kurwa, żeby nie kusić. Bo mi się by wtedy chciało żygać, naprawdę. To już jest przesłodzone. Jeżeli powie ty kurwo, w żartach oczywiście, to ja powiem ty szmato, w żartach oczywiście. Jeżeli się obrazi, no to mówię, no ej, miej dystans, bo ty mnie nazywasz kurwą, a ja cię nazywam szmatą, nie? Już! W ogóle mam dzisiaj urodziny. Zapomniałem, o czym mówiłem, bo teraz śpiewali mi 100 lat. Mam urodziny, no. Następne pytanie, na którym skończyliśmy, było co jadłem na obiad było, ruszanie kolan było, a dokończyć o kobiecie. No, kobieta powinna zarabiać wyższą niż niższa krajowa, moim zdaniem, no bo najniższa krajowa to jest teraz chyba 4600, a moim zdaniem, no takie 5000 czy nawet 5,5 to by było dobre dla kobiety, bo jeżeli miałaby się sama utrzymać, no to by było dla niej dobre, nie? Bo tam kosmetyki, tam nie wiem, jakieś pierdoły tam do kuchni czy coś, no akurat to by się jej przydało. Ile powinna ważyć? No nie więcej, moim zdaniem, nie obrażajcie się na mnie, nie więcej niż 60 kilo. Nie więcej, no bo już później to takie, wiesz, no takie, no nie chcę kobiet obrażać, no ale to będzie takie, takie, no że nie chcesz, nie? Że ci się nie podoba, a to ma chodzić, że będzie ci się podobać i naprawdę polubisz kobietę, nie? Więc tak. A dodałem sobie wzrost, bo kobieta nie może być wyższa od ciebie. Moim zdaniem. Nie powinna być wyższa od ciebie, ponieważ, już mówię, jakby to wyglądało, jak ty idziesz z kobietą i ona jest wyższa od ciebie, byś patrzył na nią tak? No nie sądzę. A kobieta mniejsza uznaje, no może nie uznaje, może czuć się bezpieczniejsza, jeżeli ty jesteś wyższy i możesz ją obronić. Tak, dobrze. Czy mam prawo jazdy? Otóż muszę się wam pochwalić.
Pozytywny. Mam prawo jazdy. Oczywiście. Tu mamy potwierdzenie. Zdany, pozytywny. Więc no nie było łatwo na pewno. No, jeżeli chcecie zdawać prawo jazdy, liczcie się z tym, że to będzie tak kurwa ogromny stres, że możecie popełnić błąd. No jak zdacie za pierwszym razem, to będzie super, nie? No ja marzyłem, żeby zdać za pierwszym razem, ale mi się nie udało, niestety. Więc za drugim razem już zdałem bez błędu, no, z błędami, no ale nie aż takimi, żeby nie zdać, nie? Więc też no ucieszyłem się, że dzisiaj to zdałem, bo dzisiaj miałem o 10:55, teraz mogę powiedzieć godzinę. I no nie było łatwo, bo łuk zrobiłem za drugim razem. Miałem także włączanie się do ruchu dobre. Zrobiłem no jeden błąd z sygnalizacją świetlną, bo przejechałem na żółtym w momencie, gdy pojazd był w połowie świateł, to włączyło się żółte. Dobra, następne pytanie to czy, nie wiem, to jest po prostu casting, nie wiem co to jest i nie będę się do tego odnosił, ale nie, twierdzę, że nie. Wojnar to git czy 60? Z Wojnarem jest taki problem lekki, bo on jakby lubi się z każdego naśmiewać, lubi tak, wiesz, przypodobać się każdemu i jakby to powiedzieć, bardzo lubi obrażać tych, co no, nie zrobią mu nic, tak? Woli skakać do tych starszych jednak. Lubi sobie tak z adrenalinką przypierdolić. Więc no, nie mam jakby do niego jakichś takich... Nie, no gitem nie jest, oczywiście, że nie, bo go nie lubię, nie? Ale czy 60, no to nie wiem, no to trzeba by dłuższy czas jakoś tak. A nie mam na to czasu. Nazwisko mojego taty Smolosz. Proszę bardzo. Prezent na walentynki, jaki bym dał dziewczynie? No, ja jestem samym prezentem, że do niej przyszedłem chyba, nie? No, ale jakaś bombonierka, coś tam, kwiatek jakiś jeden. Tulipan, róża, do wyboru do koloru. Co sądzę o Kasi? Zależy jakiej. Jeżeli chodzi o tą streamerkę, to wolę się nie wypowiadać, bo jeszcze będzie na mnie hejt, tak jak z tym Ritzem.
A o jakiejś innej Kasi nie kojarzę żadnej innej. Kiedy idę na wieśki? No, tu cię muszę, panie Robercie, zmartwić, bo nie lubię z wami chodzić na jakieś imprezy. Więc no, ja mam taką zrazę po prostu do was. Czy gole? Tak, golę się. Golę zarost, golę wąsa, golę włosy też. Do fryzjera pójdę. Chętnie. I ostatnie pytanie. Co o Wojnarze? Tak jak poruszyłem poprzednią kwestię, tak sobie myślę. No, Wojnar to, no tak jak mówię, lubi sobie podskakiwać, pożartować, no ale czasami obraża tak zadaje takie durne pytania, na których się nie chce odpowiadać. Więc Wojnar nie chce być niemiły, no ale to jest taka pchła, która cię będzie denerwować. Więc myślę, że nie powiem o nim nic złego teraz, bo będzie jeszcze, że się obrazi. Więc to było 25 pytań. Nie wszystkie. Oczywiście nie wszystkie, bo niektórych nie chciało mi się po prostu albo były zbyt niestosowne. Ale jest ich 25, tak? Live będzie w niedzielę, myślę. Gdzieś tak o 18:00, nie obiecuję, ale postaram się zrobić. Do następnego i cześć.